This is a wild game of survival.
Siemano ludzie, witam w kolejnym odcinku z Gearsów piątki i lecimy, gdzieśmy skończyli poprzedni odcinek.
Well, there's a platform up there. Head over to it.
Dobra, Fas, nie wiem kto steruje, Fas czy J D? Kto tu steruje? Fax, dobra. No to steruj.
Okay, let's get up there.
Byle szybko.
Okay, so what about
I proszę już bez żadnych, wiecie, niespodzianek w, w postaci wrogów.
Leave me. Get that now.
Not
I bym prosił jak najszybciej o amunicję, bo jestem wypierdolony z amunicji całkowicie już prawie.
the world on fire, the world they want.
Mam tylko osiemnaście naboi.
We get this thing back.
Więc szału nie ma, dupy nie urywa.
We worry about the rest later.
No oczywiście tutaj raczej nie będzie, bo po chuj, nie? Dobra.
Let's try this.
Odpalando. Odpalando, zapalando, podążę za stożkiem. Dobra.
Oh, damn it. Opening that door must have triggered some automated sequence.
So we babysit it on foot then.
Dawaj ktoś, Del. Dobra.
Come on, up these stairs.
Lecimy na górę.
We can't lose that nose cone.
Je, je, je. Got him.
There, let's keep up with it.
Gdzie to ty jedziesz, ty? No żeż kurw! Siemano. Prosiłem, żeby nie było tu żadnej szarańczy. Nie, kurwa, musi być. No ja pierdolę.
Target's down!
Najgorsze jest to, że już nie mam amunicji. A to raczej żadnej nie będzie. O, dziesięć naboi, zajebiście. Teraz to już mi tylko snajperka została, elo. No kurwa mać. Bycie, kurde, dziadu. Nara. Jeszcze mam, wiem, że jeszcze mam Boltok, ale... Boltok nie ma taką odległość. Tam jest szpon, z tego co widzę. Dobra, jeszcze mam Boltok, ale kurde, przydałoby się amunicja jakaś normalna. Pliska, no ludzie. czterdzieści, no zajebiście, dużo mi to pomogło, nie?
Dobra, z boltoka trzeba napierdalać.
They're done.
Dobra, mamy to.
Let's catch up to the satellite.
Dobra, pierdzielę tą snajperkę. Biorę szpona. Jak ja mam się tak martwić o amunicję za każdym razem, to ja, to ja to pierdzielę, nie? Dobra, to jest Marksa, to ja Marksa nie potrzebuję. Jeszcze jakaś amunicja do szpona? Amunicja do szpona, zajebiście, dobra. Tam snajperka leżała, to ja mam w dupie tę snajperkę. Szkoda, że to nie ma trzech slotów, jak w bordelu. Bo w Borderlands macie trzy sloty, jesteście zadowoleni, to macie tylko dwa. Więc jest troszeczkę lipa.
There it is. Let's keep up.
O boż. Nie no, za dużo coverów tu jest.
Paddock, Baird, we're escorting the satellites back to the hangar now.
Good. We're still decrypting these old files, but we're making progress.
Wiecie, ja idę tędy.
We'll find your rocket soon enough.
Ogarnę situation.
We're on our way.
Czekajcie, tutaj mamy wejść. Wait this fucking second. Tutaj mamy wejść. Ja chcę zobaczyć gdzieś indziej, czy nic nie ma. Coś tu gdzieś jest. Jack, weź mi tam poświeć. O, tu mamy komponenty. Dobra, mamy komponenty. Trzy, zawsze coś. Ile my jeszcze ich mamy? Osiem. No jeszcze. Jeszcze brakuje paru. Dobra, na szybko jeszcze ogarnę, czy tutaj gdzieś amunicji nie ma. Która nie ukrywam, żeby mi się tutaj bardzo przydała. No oczywiście nic nie ma, jak zwykle.
Jack, we need some light.
Jack, weź tu poświeć, bo ja tutaj gówno widzę. Gdzie mam iść? Ja mam iść tam, dobra, tutaj coś jest? Nope, dobra, tu nic nie mam. No to lecimy przed siebie. Tutaj nic, tutaj kurde nic. No szybko się rozglądać, czy tutaj niczego nie mam. Jak ty się tepasz, Jack? Dobra, tutaj coś jest. Wiem, że tam było przejście, ale tutaj chcę jeszcze zobaczyć. O, trzy komponenty, elo. Dobra, co możemy tutaj ulepszyć? E, tutaj możemy ulepszyć zabójstwo podczas maskowania, wydłużają czas trwania maskowania, okej. A tutaj e, zwiększy skuteczność zasięgu broni rażącej. W sumie to, to by się nam bardziej przydało. Tutaj mam jeszcze kaskada energetyczna. Im dłużej przeciwnik jest dokładnie broń rażąca, tym większe otrzymuje obrażenia. Dobra, to może lepiej to najpierw ulepszyć, potem polecimy sobie w to. Okej. Nic tu więcej nie ma raczej.
Come on. Once we're back in the hangar, we can work our way outside.
Yeah, yeah, yeah. Wait a fucking second.
Ja tu muszę wszystko posprawdzać. O, coś tu mam, jakąś znajdźkę jeszcze widzę. Jak miło. Co to jest? Przemówienie majora. Przetłumaczono na terański. Jestem major Ge- Gadon Paduk. A to przemówienie Paduka. Dobra. Później sobie poczytam.
Need some help.
Otwierać. Otwierać warota. Dalej ciemno jak w murzyńskiej chacie. Dobra, tam już widzę światło, ale... Tutaj jeszcze patrzeć, niczego nie ma. Nic mi tutaj nie błyszczy, nic, czyli nic tutaj nie ma. I też nic nie świeci, nie błyszczy, dobra, dalej.
Okay, satellites are safe and sound. If we want to get out of here, we should cross to the other side.
Uuu. Where are we? Miażdżyciel. Czekajcie. Tutaj damy to przeskoczyć? Da przeskoczyć, zajebiście.
That's not the way.
O, o, gadem, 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 gadem. Gadem, dobra, łuk. Nie potrzebuję go. sto siedemdziesiąt, niedużo, ale idziemy do przodu. Przynajmniej nie cofamy się do tyłu. Wait a second. Dobra, lecimy dalej. Zjeżdżamy z górki.
Shit! Guys, below us!
Kurwa mać. Bez celowania X D. To jest co? To jest mocarz, dobra. Mój. Jak miło, żeś mi oddał swoją amunicję. Miło z twojej strony.
Down. Let's keep it moving, Delta.
Boltok. O. Mamy rakietki. Dwie, bo dwie, ale mamy. Tu jeszcze mocarz jest. Tutaj już raczej nic nie ma. Mocarz. Tutaj nothing. Tutaj nothing. Coś mi tu zaświeciło się, czy, czy mi się zdawało? Czekajcie. Coś tam jest. Coś mnie się tutaj świeci się. Mech, granatnik. Żeby można było granatnik mieć jako trzecią broń, to by było zajebiście. Aż można sobie ją tylko zamienić, to jest dupa.
Okay, just so you know, whether we get the hammer working or not.
O. Rakietki.
Yeah, but if we don't get the hammer working, whether you came or not won't matter.
Zajebiście.
Let's just find a way back up.
Coś mi się to nie podoba.
Over there! Incoming!
No ja miałem kurwa... O Boże. Nie, no tylko nie tamten grubas. O Boże, najgorzej.
Hell is that?
Najgorzej.
And it's not alone!
No jeszcze te małe kurwie.
Spread out! Don't let it box us in!
Just keep firing!
Czekajcie, bo to mnie kurwa jeszcze parzy od tego. Pokaż jak się kręcisz.
One less.
Kurwa macie, no są zewsząd, nie? Ja mam pomysł, tylko musicie mi dać szansę. No. Daj mi, zejdź mi z ognia. Dobra, tak średnio to podziałało. Myślałem, że to lepiej podziała. Teraz. A, tak, powiedzmy. Szału nie ma, to nie urywa. Dobra, jeszcze raz. Pokaż jak się kręcisz. No. O ty pindo.
Nice one.
No. Pokaż brzuszek. No nie pokażę brzuszka, nie? Jak go poprosisz, tak nie pokażę. No co za kurwa. Uwaga. Shit.
J D, get up!
Dobra, trzeba na drugą stronę spierdalać. Dobra, czekajcie, ja spróbuję tego kutasa tam jakoś... Pierdalaj. Chodź tu, Menelico. Pokaż brzucha. Noż kurwa mać. Dobra, padł. Nice.
Bloody hell.
Mamy ich.
Does every carrier burst apart like that?
Yeah, pretty much. Our way out's above us. Let's get up there.
Tutaj mamy co, amunicję. Bierę. Tutaj mamy co? Działo Gatlinga. O proszę. Czekajcie, przeładuję sobie. Bo nie wiem, czy mam fulla, czy nie. I bierzemy działo Gatlinga. Zawsze to dwieście pięćdziesiąt naboi do przodu. Tam jeszcze widzę, mamy amunicję. Skorzystam. Z miłą chęcią. Jack.
Jack, get the doors open.
A ja sobie tu wezmę amunicję, dobra. Wszystko mamy zabrane? Granatnik, ale to granatnik to trzeba zamienić. Nie chcę go.
Lift! This way! Everyone get on!
Gdzie my jesteśmy w ogóle? Wytyfy. Może jest windy serwisowej, ale gdzie my jesteśmy? Wytyfy. Słuchajcie, bo tu jeszcze widzę komponenty mamy. Bierę. Trzy, zawsze coś. To jeszcze coś będzie? Raczej nie. Dobra. To lecimy przed siebie.
Who knew putting a rocket together would be so difficult?
No dobra.
Hmm. Let's see. Scientists, rocket scientists, and anyone who's used the expression, it's not rocket science.
What do you think? We just push a button marked launch?
Oh, I see. Yeah.
Przecież się tak zbagowali, kurde.
Cut it down to size.
So, we're back across. And for the record, I'm the handsome one, okay?
Wyłazić.
Paddock, we're almost out of here. Any leads on that rocket?
Yes, it's at a turntable in the east, beyond the Dune Sea. There's a rail bridge blocking the way, but don't worry. My people will raise it for you. So, out in the desert, find train tracks. Then you'll know you're on the right path.
Copy that. All right, let's head for the skiff.
To królowo, serio?
All this time I thought I was the handsome one.
Oh, dear God.
A, czy my wracamy już? Okej. Wyjdź z hangaru. Gdzie, że hangar mamy ogarniany? No to wychodzi. Poczekajcie, bo tam jeszcze jest amunicja, widzę. Z amunicji chętnie skorzystam. Dobra, no już mamy chyba fulla. Jak już nam dało tylko trzydzieści siedem naboi, to, czy, to znaczy, że mamy fulla. Dobra, tutaj mamy Marksa, ale nie potrzebujemy go. Dobra, otwierać warota.
Hey, Paddock, you still there? I got a question for you.
No, I'm on lunch break. Of course I'm still here.
Okay, what exactly stopped you from launching the hammer?
The usual problems faced by two hundred dedicated patriots trying to defeat three thousand cowards.
You know, you could just have agreed to the armistice and spared a lot of lives.
A Gorasnian proverb for you. A just war is better than an unjust peace.
So, just exactly how many Gorasnian proverbs justify war?
Eh, most of them.
Mhm, okej.
Bo tam żeśmy byli na początku, to tam już nie musimy iść. E, no i dobra, i wychodzimy z hangaru. I lecimy do łodzi.
All right, let's head out.
O Boże, przeciąg, sorry.
Children, one more thing. The bridge controls weren't networked, so the base commander's virus didn't affect them. But the bridge itself hasn't been lifted in decades.
What are you saying? You worried about your people not being able to raise it?
No, they'll handle it. But that bridge, it's old and rusty and... Uh, just when you're beneath it, don't linger.
Copy that. All right, you heard him. Let's head for the bridge.
Czy w ogóle jest potrzeba, żebym ja targał to działko?
So, this Paddock. How does Baird even know him?
Apparently, Paddock served in the C O G for a while.
That guy was C O G. When?
Unclear. They didn't seem that eager to talk about it either.
Ale ile ono musi mieć siły, żeby dźwigać takie działko Gatlinga, ty? Że to musi ważyć z kilkadziesiąt kilo. Dobra, widzimy tutaj już nasz, naszą łódkę. A, czy nie potrzebuję, żebym targał to działo? Mogę go jakoś tu osadzić, czy zostawić sobie, czy coś? Raczej nie. Aha, dobra, czy teraz nie mogę nawet wsiąść do tego. No, spoko, zajebiście. Dobra, to gdzie teraz mamy lecieć? Dobra, hangar mamy załatwiony, to teraz gdzie?
Come on, let's get past the bridge and over to that turntable.
Most kolejowy. Przejdź pod mostem kolejowym, okej.
Boz, as a Vasgari, are you feeling any, I don't know, connection to this place? Nah. To be honest, I'm glad my parents came to their senses and left.
Mam nadzieję, że tutaj nigdzie nie wpadnę.
I mean, growing up round here, in the desert, shaking sand wash from your shoes? Nah, I'm good, mate. You know this always wasn't a desert, right?
Dobra, mamy punkt kontrolny.
It used to be seashore. Long before I was born, mate.
Czyli, że gdzieś się zbliżamy. Czekajcie, gdzie my mamy tu przejechać?
There's the bridge. I hope Paddock's nomads can raise it. There it goes!
Aha, okej.
Well, they haven't dropped it yet. That's good, right?
Czekajcie, kurwa. Ja nie ogarniam, co ja mam teraz zrobić.
Wait a second. No i dobra, jesteśmy pod mostem i co teraz? Eee, przejdź pod mostem. No i co, i tyle? A przecież tam jest koniec mapy, no to jak? Co mamy do kurwa zrobić? Mamy tu jakoś wejść, kurwa, czy co? Czy tam już jest koniec mapy? Chyba. Czekajcie, no może nie. O.
Onto the turntable!
Aha, i teraz tam, tak? Ale czekajcie, my tu mamy jeszcze flagę. Wait, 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 my tu mamy jeszcze flagę.
You guys seeing this artillery battery? Might be worth a stop.
My tu mamy jeszcze flagę. Bateria artyleryjska.
Okay, why we stop? Turntable isn't much farther.
We'll get to it. Just want to check this out first.
Spokojnie, dzieci się spieszy, człowieniu.
Juvie pods.
Zbieracze.
Hey, that one's still fresh. And there's someone in there. Oi, live one.
O, siemano.
Pesna, Pesna, Ama, Ilian, Hazer, Odisi, Zapadi Ninun.
Wszystko kurwa rozumiem.
That, what the hell's he saying?
Zapadi Ninun, Zapadi Ninun.
Oh shit, there must be more pods inside.
Shit.
Oh, I don't think they want him going in there.
Pierdalaj.
Why is that our problem?
Shit!
I think I just learned my first Vascari word.
God fucking damn it. Podnoś się, podnoś się, podnoś mnie! Dawaj no. Pycie. Wypluwaj go, gdzie już go? Nara, frajerze. Dobra, mamy to. Dobra, na jego akurat bym się tu nie spodziewał.
That was one angry Lasifa.
En parm pui tepanian Odisi, Estanier.
Guys, let's move. He's clearly desperate.
Dobra.
Start popping them.
Yeah, and hurry.
Na kog. Demand in fansta. Machian.
Sure, yeah. You're welcome. Go, go see your friends.
Before we head out,
A, i tyle. Ja tu przyjedź koczowniku z kokonów, dobra.
This old artillery battery may have radio.
Znajdź moduł radiowy. A...
Emumu da krema.
Tu jest coś.
Adontato.
A, to jest ten U N R, dobra.
Anu anui.
Obwód niskiego napięcia. E, ta. Służy do automatycznej kontroli zysku energetycznego, dobra.
got another L C circuit here.
Mamy to.
Nice.
Well, that's it. Nothing else here for us.
Then let's head out.
Lokacja ukończona. Dwie z trzech. Dobra. Coś tu macie, czy nie macie nic? Raczej nie, dobra. To my was w takim razie zostawiamy.
We're losing the artillery battery. We found another one of your scavenger crews. They're safe.
Good to hear that. But one more is still missing.
Then we'll keep looking. Delta out.
Spokojnie, znajdziemy ich wszystkich. Dlatego tu tyle amunicji było.
Aktai kindure kor.
Czekajcie, ja stąd zobaczę kolejną tą flagę, czy nie? Eee, I don't think so. Raczej nie, dobra. Czyli trzeba jechać przed siebie i po prostu się oglądać. Ale czekajcie, skoro my tutaj żeśmy mieli jednych. Gdzieś tutaj teraz powinni być chyba. Czekajcie, polecimy sobie teraz tutaj, zobaczymy. A no już zobaczymy jakąś flagę. Tutaj coś jest, tylko... Tylko właśnie czy to jest to, o co nam chodzi. Jest flaga, dobra.
Shipwreck! Can we check it out?
Yeah. Wrak transportowca. No badajmy go, why not?
Hey, hey, right now a good idea?
Maybe not, but this wreck might have supplies.
Wiecie, trzeba zejść tutaj w ogóle już, dobra.
Down here.
Okay!
Zbieracze.
Ah, shit.
O, siemano. Shit!
Let's bring it down!
Uwaga, się fokusują. Dobra, easy, easy.
Ale ten szpon musi się ładować.
Yeah, not likely. Search the area before it comes back.
No i to na pewno wróci.
Oh shit! We got rejects in the...
Kurwa mać.
Put him down!
Dobra, moment, chwila. Chyba za dużo was tu jest.
Hey, check your aim!
Chłopaki, wiecie, że się za wami nie stęskniłem. Dobra, jeszcze jeden był? Nie ma już go, dobra, nice. Coś tu jeszcze żyje. Dobra, już nie żyje. Kurwa mać.
Heads up, Buck back!
Spread out!
Nie mam amunicji, shit.
Betulni spati!
Get the fuck out. Tamten chyba poleciał, jeszcze nie, dobra. Trzeba z tego korzystać. Dobra, tu już poszło. Diabły. To już też poszło w diabły.
That's it. Flood grounded.
Hadi dushnik.
No i nice.
Antapak, demane bafato kremos. Pesna, ama. Ah.
Jack.
Onur lesparien.
Z łaski swojej.
Reckon our new friend here's had a rough go of it.
Danke.
Paddock, we found the last of your scavenger crews at the shipwreck. It's down to its last man.
Unfortunate, but at least he's safe. I'll get him reinforced. Know that your efforts are appreciated.
That goes both ways, Paddock. Delta out. All right, let's search this heap before we go.
Good idea. And no cargo ship like...
Moduł radio W N R. Dobra.
No już chyba go znalazłem. Słyszę do, do, do stworzenia różnych kanałów. Okej, dobra. Nadzwyczajne ulepszenie. Implant z detonatorem. Porwanie wrogowie wybuchają w chwili śmierci, ulepszenie zostało wybrane automatycznie. Uuu.
Del, this is the last L C circuit.
Cool. Now we can give Hijack a much-needed boost.
Czekajcie, gdzie to było porwanie? Tu jest porwanie. Aha, czy już mamy porwanie na full ulepszone. No i zajebiście.
Done here. We should get back on track.
Yeah, Delta, back to the skiff.
No i to mi się podoba. O to chodzi. Dobra, ten tutaj niech sobie zostanie.
A bit eerie, isn't it? Big cargo ship.
Ten się tu zbagował.
Eerie, all right.
And yet somehow, it's not even...
Nie wiem, na chuj nam by to było potrzebne.
Well, when you deploy with us, it's, uh...
Dobra, jak ja mam teraz stąd wyjść?
Let's get out of here, Delta.
Dawaj, cyk. I cyk. No i dobra, jest zajebiście. Punkt kontrolny. Dobra ludzie, to jak mamy punkt kontrolny, to tutaj zakończymy ten odcinek. Jeśli wam się spodobało, to lajka, suba z dzwonem. Widzimy się w kolejnym odcinku. Już jutro. Trzymajcie się i pa pa.